Witajcie kochani. Myślę, że dla wielu z nas bardzo takim trudnym aspektem funkcjonowania jest to, że jest nadmiar myśli. Myślimy o wielu rzeczach, analizujemy wiele rzeczy, budzi się w nas wiele myśli na jakieś różne tematy i nieraz jest tak, że one są tak przytłaczające, tak zapętlające, że jest nam bardzo ciężko. Jesteśmy tacy bardzo obciążeni różnymi, różnymi myślami. I jest to element, który spotykam w wielu różnych odsłonach. I powiem Wam, że to jest bardzo istotne, bo by dostrzec to, skąd to jest i dlaczego tak się dzieje. Jest coś takiego, że wiele osób, włącznie ze mną, mówi o ciszy. Wejdź w swoją ciszę, w swoje serce. No i wchodzimy w tą ciszę, ale te myśli się dalej pojawiają, napierdzielają, że tak powiem. I tak tęsknimy za tą ciszą. I to jest bardzo istotne, żeby teraz tak sobie pomyśleć nad tym z kilku różnych stron. Chodzi o to, że owszem, na pewno czyste jelita wspierają, wspomagają to, że nasz sposób myślenia jest klarowny, przejrzysty. I powiem Wam, że to jest bardzo istotny element i wszelkiego rodzaju działania, które oczyszczają nam naszą florę bakteryjną, oczyszczają nam nasze jelita, jak wstrzymanie się od jedzenia, jest bardzo wspierające to, żeby te myśli się rozrzedziły, żeby ta częstotliwość fal mózgowych się zmieniła. Kiedy wstrzymamy się na przykład od niepicia i niejedzenia, albo inaczej mówiąc, różnego rodzaju uruchomimy autofagocytozę, to naturalnym elementem będzie to, że nasz sposób myślenia się zmieni. Jest to bardzo ważne. Są jeszcze głębsze sposoby oczyszczenia ciała, komórek, wątroby, które są bardzo też sprzyjające, bo czasami myślimy, że już oczyściliśmy się, a wielokrotnie spotkałem się w swoim doświadczeniu i w obserwacji innych, że pewne inne aspekty mogą też w pewnych okolicznościach się przejawić i w procesie oczyszczenia się ujawnić.
Także, kochani, to jest bardzo istotne, żeby zadbać o te jelita, zadbać o swoje ciało, o tą energetykę. I teraz jest kwestia taka, że jak bardzo niesamowitym doświadczeniem jest rozpoznanie. Tak obrazowo to ujmując, bo można byłoby mówić tu, jest aura, jest nasze pole i tak dalej, przyczepiają się do nas różnego rodzaju chmurki, myśli i tak dalej, obciążają różne rzeczy. Chciałbym, żebyśmy tak obrazowo zobaczyli to, że my w swej esencji jesteśmy ciszą. I teraz chodzi o rozpoznanie. Czy jestem kreatorem swoich myśli? Tworzę te energoinformacyjne obrazy? Czy może jednak jest tak, że podtrzymuję w swoim życiu te chmury, które wokół mnie krążą i zapętlają się poprzez to, że uwagą je dokarmiam. To jest bardzo istotne. Wiecie, to rozpoznanie jest związane z tym, że kiedy tak na przykład coś się pojawia w naszym życiu, jakiś element, który coś jest takim bodźcem wywołującym pewne skojarzenia, pewien potok myśli, pewną tendencję myśli, pewien kierunek. I zobaczenie tego, że jesteśmy i nagle coś się przejawia przed nami, jakaś sytuacja, jakaś interakcja, jakaś rozmowa, jakiś obraz i nagle pojawia się w nas pewne rozpoznanie. Dostrzegamy, że pojawia się pewien rodzaj myśli, odczucia, emocji i widzimy w tym wyraźnie, że to już miało miejsce. Że pewna sytuacja wywołuje w nas pewien schemat myślowy, schemat emocjonalny i powiem Wam, że to jest rozpoznanie bardzo fundamentalne w tym, żebyśmy mogli potem rozpoznawać inne, kolejne myśli, które są tak naprawdę oblepionymi programami, oblepionymi chmurami, oblepiającymi nas chmurami, które tak naprawdę powodują to, że my w zapętleniu, dokarmiając je, funkcjonujemy.
I pozbawiamy się tego, że jesteśmy kreatorami. Że możemy tworzyć. Bardzo istotne jest to, że często w tych myślach zapętlających jest coś takiego, że pytamy o coś, reagujemy w podobny sposób, coś widzimy w taki, a nie inny sposób, już mamy utartą ścieżkę postrzegania czegoś, bo to jest takie i takie. I w pewnych sprawach może to być bardzo pomocne i wspierające, ale w większości to nie jest perspektywa w tu i teraz. Zawsze te myśli, które rozpoznajemy, które przywołują pewien schemat już nam znany, wchodzimy w pewien schemat i od razu robimy, o, bo to jest tak czy tak, reagujemy tak czy tak. Tak naprawdę wtedy schematycznie reagujemy. A ta zdolność rozpoznania, że możemy wybrać swoją reakcję, wymyślić siebie na nowo w danym kontekście, który nas spotyka, energetycznym, wibracyjnym, jest czymś, co po prostu urzeczywistnia to, kim naprawdę jesteśmy, kreatorami swojego życia. Tak więc, ilekroć będziemy reagować na to, co na nas będzie przychodzić i będziemy mówili, że to jest, no właśnie, takie oczywiste, to powiem wam, że w tu i teraz wszystko jest nieoczywiste. Tak brzmi fajnie i dlatego tak to powiedziałem. Bo wszystko jest po prostu zaskakująco nowe. Uczymy się, odkrywamy, o nie, nie uczymy, odkrywamy na nowo cały czas siebie. W tym, by nieszablonowo reagować, by w mądrości, mocy, miłości swojego serca przejawiać się w każdym nowym tu i teraz. A rozpoznanie to jest właśnie to coś, co mi towarzyszy w tym spotkaniach z wami. Kiedy spotykam się z osobami, to dla mnie istotne jest to, żeby być takim lustrem, które przynosi rozpoznanie, pokazuje, że to zapętlenie ci nie służy. To zapętlenie myślowe ci nie służy. Że można spojrzeć na pewne rzeczy tak rozszerzająco, tak uwalniająco, że nagle jest aha, no właśnie. Kochani, najlepszego dla was.